Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Miałem zamiar z Państwem dzisiaj pogadać bardzo wesoło, radośnie, a jakże dowcipnie na temat dymisji naszych najwyższych rangą wojskowych, ale no nie da się, ponieważ mamy gościa. Dzień dobry, pani Babo.
Siemoniak.
Baba Morysia przydreptała do nas. Pani Babo, no co tam słychać? Pójdzie pani na wybory?
No pewno, że pójdę.
Naprawdę?
A co ty, głupku seksistowski jeden, myślisz, że baby są do garów tylko i do szorowania podłogi. Baby są od głosowania i od wybierania są baby. Wszystkie baby są.
Jezus, ja nic nie miałem, naprawdę nie miałem nic złego na myśli. Pani wie, że ja szanuję kobiety bardzo. Kłaniam się łysą pałą nawet.
Zaśpiewam piosenkę fajowską taką i to dziewczyny, słuchajcie mnie, bo to tylko dla was jest piosenka, a chłopy niech tak robią. Tak.
No dobrze, jestem bardzo ciekaw, bo czytałem o tym, powiem Państwu i jestem zdumiony. Ciekawe, jak to ujmie baba Morysia. No i przypuszczam, że zachęci wszystkie dziewczyny do pójścia do urn wyborczych. Tak? Tak, dobrze. Zapraszamy. Nie wiedziałam, że jak idę do Renatki na pazury. Nie wiedziałam, że rozmowy nasze to nie żadne bzdury. Nie wiedziałam, że jest mądra tak jak sowa albo inny ptak. Ja wiedziałam. Mądra, ale że aż tak? Nie wiedziałam, że ma same równe babki pośród bliskich. Nie wiedziałam, kosmetyczki i fryzjerki i stylistki. Nie wiedziałam, cała branża od urody łeb na karku ma, choć to proste, <laughs> jak 2 razy 2. Nie wiedziałam, że przeprowadzono w gabinetach sondaż. Nie wiedziałam, chociaż znam je, że to u nich tak wygląda. Nie wiedziałam, na wybory pójdą od nich aż zapiera dech. PiS dostanie <laughs> koło 3%. Nie wiedziałam, jak rozsądną mamy całą branżę beauty. Nie wiedziałam, że aż takie drażnią sprawujące fiuty. Ruszmy tyłki, tak jak one zróbmy razem w tę niedzielę show. Na wybory wszystkie dziewczyny, go, go, go!
Pa. Mam nadzieję, że pani babo Marysiu do zobaczenia, że apel Marysi nie będzie bez echa, nie pozostanie. Proszę Państwa, dziewczyny na wybory. Chłopaki też. 11 października dzisiaj, co to jest? Dzisiaj mamy środę. Środę mamy i imieniny obchodzą Aldona i Brunon, a także Aleksander, Andronik, Burchard, Dobromiła, Domaczaja, Emanuel, Emil, Emilian, Firmin, Gardomir, Gromisław, Maria, Marian, Placyd, Probus i Zenaida. Najlepsze życzenia kochanym Państwu solenizantom. Przysłowie na dziś. Październik spoczynku nie chce dać, każe orać, każe siać. Macie teraz nietypowe święta, macie nietypowe święta takie, dzisiaj fajne są. Dzień wychodzenia z szafy. To coś dla kochanków. I dla moli. Dzień dziewczyny. No to dziewczyny. Wiecie, co ja was. Wszystkie. Cycat ładny. Gdy jest bardzo smutno, to kocha się zachody słońca. A na deser, w sam deserek, proszę Państwa, jest jeszcze gra półsłówek, bącik Kasi, a mianowicie bicz na balu. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Kłaniam się, do zobaczenia, do jutra.